Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców października, czyli na październikowe podsumowanie kosmetyczne. Temat pielęgnacji twarzy dzisiaj odpuszczę, dlatego że ostatnio na kanale pojawił się film z polecajkami. Były to pielęgnacyjne polecajki polskich marek, kosmetyki drogeryjne. Także nie chcę się po prostu powtarzać, nie chcę drugi raz pokazywać tego samego. Jeżeli jesteście tego tematu ciekawi, chcecie zobaczyć, co ostatnio mi się sprawdziło, jakie kosmetyki do pielęgnacji twarzy polecam, to odsyłam Was do tamtego filmu. A dzisiaj w temacie pielęgnacji będą włosy i będzie bardzo dużo produktów do makijażu. Zaczniemy sobie właśnie od włosów i od marki, którą najprawdopodobniej wszyscy znają i bardzo dużo osób testowało te kosmetyki. Ja do tej pory byłam sceptycznie nastawiona, myślałam, że jest to po prostu przereklamowane, że można znaleźć w drogerii dobrej jakości produkty, które będą działały podobnie, więc po co wydawać kasę na markę Olaplex? Jakiś czas temu, po tym jak kolejny, już chyba setny raz ktoś mi te kosmetyki polecił, polecaliście mi je zarówno Wy, jak i osoby z mojego otoczenia, stwierdziłam, że jednak kupię, jednak przetestuję. Upolowałam na Notino bardzo fajny zestaw w spoko cenie, szampon i odżywka po 100 ml plus olaplex 3 50 ml za około 120 zł. No i wzięłam się za testy. Jakie było moje zdziwienie, kiedy po pierwszym użyciu już te efekty były widoczne, już te włosy były inne i też inaczej się zachowywały po czasie. No powiem Wam, że naprawdę byłam w szoku. Może zacznijmy od tego, jakie są moje włosy. Niestety bardzo długo je rozjaśniałam. Raz na jakiś czas, do tej pory mi się to zdarza. Używam też prostownicy, kiedyś używałam jej częściej, teraz sporadycznie, no ale jednak po nią sięgam. Więc te włosy no nie są w super kondycji. Pomimo tego, że od dłuższego czasu bardzo mocno o te włosy dbam i staram się świadomie dobierać pielęgnację, to one po latach są zniszczone. Więc jeżeli znajdę produkty, które już po pierwszym użyciu dały mi efekt i ja to po prostu widzę, czuję, jak dotykam te włosy, widzę, że one inaczej się układają, zachowują, to znaczy, że te produkty muszą być genialne. Jeśli chodzi o nakładanie tych produktów, to najpierw oczywiście nakładamy trójkę na wilgotne, delikatnie przesuszone ręcznikiem włosy. Napisane jest, żeby nakładać na około 10-15 minut, ale ja wyczytałam w internecie, że najlepiej nałożyć na kilka godzin i wtedy te efekty są najlepsze. Także ja dokładnie tak zrobiłam. Na wilgotne włosy nałożyłam ten olaplex w dosyć sporej ilości, pochodziłam w tym około 4 godziny, później umyłam włosy szamponem i jest to czwórka. I na koniec nałożyłam odżywkę, potrzymałam około 10 minut, no i zmyłam. Używając tego zestawu, a użyłam go dwa razy, nie dokładałam żadnych innych produktów, ani maski, ani produktów wygładzających bez spłukiwania, nie dałam nawet olejku na końcówki, a włosy wyglądały przepięknie. Były wygładzone, bez problemu się układały.
I co ważne, nie stały mi tutaj baby hairy. Ja mam te baby hairy dosyć długie i żeby one się ładnie ułożyły, zazwyczaj używałam lakieru do włosów. Po tych produktach wszystko idealnie było wygładzone, nawet tutaj przy przedziałku, a przy tym te włosy były bardzo miękkie, takie bardzo fajne, lekko puszyste, ale puszyste w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli takie bardzo mięciutkie, podniesione u nasady, była dodana objętość, ale one nie były spuszone. Także zestaw mnie mega zaskoczył, no powiem Wam, że nie spodziewałam się takich efektów. To, co również zauważyłam, to to, że włosy bardzo długo zachowują świeżość. Ja zazwyczaj myję włosy codziennie albo co drugi dzień. Jak użyłam za pierwszym razem tego zestawu, to myłam włosy dopiero na trzeci dzień i tak naprawdę mogłabym jeszcze te włosy jeden dzień przetrzymać, bo one wyglądały bardzo dobrze i bardzo świeżo. Dzisiaj mam włosy trzeci dzień po myciu, specjalnie nic z nimi nie robiłam od momentu, kiedy wstałam, tylko przeczesałam je szczotką, nie stylizowałam, nie dokładałam żadnych produktów, olejków. Chciałam Wam pokazać, jak to realnie wygląda. Także mamy tutaj przedłużenie świeżości włosów i skóry głowy i to zdecydowanie widać. Myślę, że jest to głównie zasługa szamponu, czyli czwórki, oraz Hair Perfectora, czyli trójki, bo te produkty nakładałam od nasady na całe włosy. Odżywkę nakładałam od połowy, no a jeśli chodzi o świeżość włosów, głównie chodzi o górę. No fajnie się one układają, faktycznie lekko mają tutaj jeszcze objętość, pomimo tego, że 3 dni ich nie myłam, no to te włosy są jeszcze odbite, nie są oklapnięte, nie są jakieś takie nieświeże, nawet tutaj od spodu. Także podsumowując produkty Olaplexu, nie wierzyłam, przetestowałam i uwierzyłam, zakochałam się w tych kosmetykach, zakochałam się w efekcie. Jestem bardzo ciekawa, jak moje włosy będą wyglądały po kilku tygodniach, po kilku użyciach. Myślę, że ten efekt będzie jeszcze bardziej spektakularny. Już planuję kupić sobie jakiś inny zestaw, żeby mieć zapas, żeby mieć kolejne opakowania. No bo jak dla mnie jest to po prostu włosowy game changer. Będąc przy Olaplexie, powiem Wam jeszcze o zestawie, który znalazłam w internecie w mega cenie i jest to naprawdę świetny zestaw dla osób, które nie znają tej marki, a chcą ją poznać. Myślę, że gdybym znalazła ten zestaw, zanim kupiłam ten, to na pewno bym się na niego zdecydowała. Zestaw znalazłam w świetnej cenie na stronie Perfum Dreams. Nie kojarzę, czy ja tam kiedyś coś zamawiałam, czy nie, czy ja mam tam jakieś konto, ale jeśli nie, to myślę, że założę i zerknę na tą stronkę, bo po pierwsze jest dużo marek, zarówno droższych, jak i tańszych, jest bardzo duży asortyment, a po drugie ceny są fajne. Przechodząc już do tego konkretnego zestawu, jest to Olaplex Discovery Kit i mamy tutaj aż 8 produktów, z czego jeden jest pełnowymiarowy i jest to olejek siódemka. Sam ten olejek kosztuje w pojemności 30 ml 150 zł, A zestaw kosztuje na stronie Perfum Dreams 155,42. Także jest to jakaś obniżka, jakaś wyprzedaż. No tak czy siak jest to naprawdę mega okazja. W zestawie poza olejkiem mamy 4 produkty po 30 ml, trójkę, czwórkę i piątkę, czyli Hair Perfector, szampon i odżywkę. I mamy jeszcze ósemkę, czyli maskę do włosów. I do tego mamy 3 produkty po 20 ml, 4C, szóstkę oraz dziewiątkę. Także idealna opcja na przetestowanie, moim zdaniem bardzo dobra cena. Mam nadzieję, że ten zestaw się szybko nie wyprzeda, bo sama planuję go sobie kupić. Wspomnę Wam jeszcze o wydajności, bo chyba o tym zapomniałam. Jeśli chodzi o trójkę, to rekomenduję się, żeby nakładać tego produktu dosyć sporo. Ja na dwie aplikacje zużyłam mniej więcej 2/5. No na pewno nie zużyłam połowy opakowania, mamy tutaj 50 ml. Także myślę, że nakładałam mniej więcej 10 ml na jedną aplikację. W przypadku szamponu i odżywki wystarczy bardzo malutka ilość, dosłownie troszeczkę, zwłaszcza jeśli chodzi o szampon, bo on w kontakcie z wodą się bardzo mocno pieni i nie potrzebujemy nakładać go dużo, bo jest dosyć gęsty. Za pierwszym razem użyłam tych kosmetyków zdecydowanie za dużo, bo jeśli chodzi o produkty drogeryjne do włosów, no to nakładam sporo szamponu, jak i sporo odżywki. Tutaj tyle nie potrzeba. Wystarczy dosłownie troszeczkę. Także mamy tutaj po 100 ml, no i myślę, że te buteleczki mogą starczyć naprawdę na długo, bo produkty są niesamowicie wydajne. Z kategorii pielęgnacja włosów mam Wam do polecenia jeszcze jednego ulubieńca. Jest to tym razem produkt drogeryjny, marka Loreal, seria elseve, dokładnie Glycolic Gloss, 5-minutowa maska do laminacji. Jest to coś podobnego jak te wodne odżywki do laminacji, tylko tamte produkty, jeżeli używamy ich zbyt często, jeżeli przesadzimy, to mogą nam włosy przesuszać. Tutaj nic takiego się nie dzieje. Jest to kosmetyk kremowy, ale nie jest on ciężki, tłusty, nie oblepia włosów i bez problemu się z nich później zmywa. Jeśli chodzi o wydajność, jest bardzo ok, bo mamy tutaj 200 ml, a ja przez około 2,5 miesiąca zużyłam mniej więcej połowę opakowania. Przechodząc do efektów, podobnie jak w przypadku tych masek w płynie, które moim zdaniem są bardziej maskami SOS, maskami bankietowymi raz na jakiś czas. Mamy tutaj taflę, mamy przepiękne wygładzenie, ale ten produkt używany regularnie moich włosów nie przesuszył. Także jak dla mnie bardzo fajna maska drogeryjna, która faktycznie daje ładny efekt. Oczywiście nie będzie to efekt długotrwały jak w przypadku Olaplexu, który działa gdzieś tam od wewnątrz włosów i je naprawia, regeneruje i scala jakieś wiązania. Tutaj mamy raczej efekt na zewnątrz, na chwilę, no ale tak czy siak fajnie działa, nie przesusza, także myślę, że będę do tego produktu wracać. Zanim przejdziemy do kategorii makijaż, wspomnę Wam jeszcze o moim ponadczasowym ulubieńcu z kategorii zapachy, do którego wróciłam, otworzyłam kolejne opakowanie.
Dzisiaj będzie trochę nowości, trochę kosmetyków, które odkryłam w październiku, ale będą też tak zwane odgrzewane kotlety, czyli ulubieńcy, do których po jakimś czasie wróciłam. I to jest właśnie jeden z nich. Jest to mgiełka Sol de Janeiro, zapach numer 62, pistacja i słony karmel. Markę Sol de Janeiro, a zwłaszcza ich mgiełki, wielokrotnie Wam polecałam. W tym momencie mam 7 zapachów, ale to jest jedyny zapach, którego zużyłam więcej niż jedno opakowanie i jak mi się kończy, to z automatu ten zapach kupuję. Jest to zapach pistacjowy, faktycznie tą pistację czuć. Może nie od razu, ona się musi troszkę na skórze rozejść, ale po jakimś czasie faktycznie ta pistacja jest wyczuwalna i jest przełamana tym słonym karmelem, ale ona nie jest bardzo słodka. Jest to zapach słodki, ale moim zdaniem nie jest przesłodzony, nie jest wręcz lepki, przez co nie męczy nas po jakimś czasie, nie mamy go dosyć. Jeśli chodzi o trwałość, naprawdę super. Na początku jest oczywiście mocniejszy, później troszkę delikatniejszy. Żeby przedłużyć tą trwałość i wzmocnić efekt, fajnie jest go podrasować balsamem, a właściwie kremem z tej serii. Najpierw nakładamy krem, później spryskujemy się tą mgiełką i ten zapach jest naprawdę obłędny. Także kolejny raz polecam Wam mgiełki Sol de Janeiro, zarówno tą, jak i inne zapachy. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Pojawiło się ostatnio bardzo dużo zestawów świątecznych, także jest to fajna okazja, żeby w dobrej cenie coś kupić, żeby przetestować. Jak dla mnie są to naprawdę rewelacyjne produkty. Przejdziemy do kategorii makijaż i tutaj mam dla Was sporo polecajek. Po pierwsze dlatego, że dużo testowałam, nagrywałam dużo testów, no i większa część tych kosmetyków była naprawdę świetna. A po drugie, ostatnio wyjęłam z szuflady kilku ulubieńców, powiedzmy ostatnich miesięcy, do których wróciłam i również chciałabym Wam je pokazać. Zacznę od kremu BB, który jest po prostu genialny. Używam go ostatnio bardzo często i podoba mi się nawet bardziej niż klasyczna wersja, a jest to Missha Perfect Cover Serum BB Cream. Ja mam kolorek 23, w klasycznej Misshy mamy SPF 42, tutaj mamy SPF 50+, PA++++. Także ta ochrona jest dosyć spora. Kosmetyk trafia w 100% w moje makijażowe preferencje. Po pierwsze dlatego, że jest bardzo lekki, a ja takich produktów używam najczęściej. Uwielbiam takie formuły. Po drugie dlatego, że ma idealne dla mnie krycie na co dzień, czyli lekkie w stronę średniego. Wyrównuje koloryt, delikatnie zakrywa niedoskonałości, także daje nam efekt upiększenia. Nie mamy tutaj maski, nie jest tego za dużo, nie ma za mocnego krycia, nie jest za ciężko. Jak dla mnie ten kosmetyk daje efekt make-up no make-up, bardzo fajną świeżość, a przy tym jest naprawdę bardzo trwały. Ja o tym kremie BB wspominałam już na kanale wielokrotnie, także jeżeli oglądacie mnie regularnie, to już na pewno o nim słyszeliście i jest to dla Was powtórka z rozrywki, ale może są osoby, które jeszcze o nim nie słyszały Jeżeli szukacie fajnego, lekkiego kremu BB, który daje mega naturalny efekt i jest bardzo trwały, to zdecydowanie polecam Misshę i jest to Perfect Cover Serum BB Cream. Kolejny makijażowy ulubieniec to genialny puder za grosze, jest to po prostu mega hit. A mowa tutaj o Essence i jest to puder Flawless Skin Trio Loose Setting Powder. Puder podobnie jak Missha ma wszystkie cechy, których ja w tego typu kosmetykach szukam, czyli po pierwsze jest bardzo lekki, także czy nałożę go pędzlem, omiotę skórę, czy nałożę go puszkiem w trochę większej ilości, to tego pudru po prostu nie widać. Nie daje on efektu pudrowości, nie wygląda sucho, nie wygląda ciężko. Przy tym przepięknie wygładza, powiedziałabym, że wręcz bluruje skórę, a kosztuje dosłownie kilkanaście złotych. Przez to, że jest lekki i ma bardzo naturalne wykończenie, sprawdza mi się również pod oczami. Bardzo ładnie utrzymuje korektor, wygląda mega gładko, wygląda bardzo naturalnie. Także jak dla mnie jest to świetny puder. Co prawda w opakowaniu ten puder wygląda intensywnie, te kolory wyglądają dosyć mocno, ale jeżeli nie przesadzimy i nałożymy odpowiednią ilość, to tego nie będzie widać. Nakładałam ten puder zarówno pędzlem, jak i puszkiem, dawałam pod oczy, dawałam na całą twarz, na strefę T i zawsze wyglądał świetnie. Także polecam, jest to jak dla mnie świetny puder. Niestety jest ciężko dostępny, bo w wielu drogeriach internetowych jest po prostu wyprzedany, ale jeżeli gdzieś go znajdę, to na pewno wrzucę Wam linka. Zdecydowanie warto się zainteresować. Przejdziemy sobie teraz do tego, co mam na oczach, co się tak pięknie błyszczy, do drogeryjnej błyskotki, która ostatnio skradła moje serce, a jest to Eveline Cosmetics seria Wonder Match, cień w kolorze 05 Golden Glow. Jest to przepiękny, błyszczący cień, który jak dla mnie ma idealny odcień szampana. Myślę, że będzie bardzo uniwersalny, bo on nie jest ani za chłodny, ani za ciepły. Nie ma żadnej ciepłej, złotej podstawy, nie idzie też w chłodne tony. No jest to po prostu idealny szampan. W zależności od tego, ile go nałożymy i na co go nałożymy, to on będzie wyglądał inaczej. Jak nakładam go na cienie pudrowe, tak jak dzisiaj, to on mi daje efekt mokrej powieki. Jeżeli nałożyłabym go mniej, wklepała tylko delikatnie i rozciągnęła te drobinki, to dałby efekt iskierek. Dzisiaj nałożyłam go troszkę więcej, a jeżeli dałabym go na mokrą bazę albo na mokry korektor, to miałabym po prostu taflę. Także w zależności od okazji, w zależności od tego, co lubicie, możecie tym jednym cieniem osiągnąć różne efekty. W dziennym makijażu dać dosłownie troszeczkę, rozklepać ten cień i osiągnąć taki bardzo subtelny efekt iskierek, a możecie nałożyć na mokro i osiągnąć wręcz efekt stalowego szampana. Także tutaj co kto lubi. Także jak dla mnie cień jest obłędny i myślę, że gdybym spośród wszystkich tego typu pojedynczych błysków miała wybrać tylko jeden, jeden najpiękniejszy, to bardzo możliwe, że byłby to ten. Gorąca polecajka. Kolejny ulubieniec października to róż w płynie od marki Rosy. Jest to kolorek Peach Sundae. On mi bardzo mocno zarówno kolorem, jak i wykończeniem przypomina jeden z moich ulubionych róży perfumeryjnych, a mowa tutaj oczywiście o Huda Beauty.
Jest to dokładnie Blush Filter Liquid Blush, odcień Peach Sorbet. Jak testowałam na kanale ten róż, to robiłam porównanie, robiłam Wam swatche obok siebie i one są naprawdę bardzo podobne. Poza kamerą nakładałam ten róż na jedną stronę, ten na drugą. No i powiem szczerze, że za bardzo nie było różnicy. Tutaj macie swatch różu od Rosie i jest to taka typowa brzoskwinia z nutą koralu, czyli coś, co ja lubię najbardziej, bo jest to taki bardzo świeży, młodzieńczy efekt. Pigmentacja tego różu jest bardzo wyważona, podobnie zresztą jak Hudy. Nakładamy ten kosmetyk na skórę, to może się wydawać, że pigmentacja jest dosyć spora, ale podczas blendowania on się delikatnie wytraca, robi się subtelniejszy i ten efekt jest taki bardzo naturalny. Możemy ten róż trochę zbudować, da się go trochę wzmocnić, no ale nie będzie to na pewno tak intensywny kolor jak tutaj na swatchu. Dla mnie jest to plus, bo ja lubię róże bardziej naturalne. Kolejny ulubieniec to paleta kremowych produktów do twarzy od marki Catrice. Ja trochę o niej zapomniałam, ale ostatnio widziałam na YouTubie film, gdzie dziewczyna polecała tą paletę, także wyjęłam ją z szuflady, zaczęłam jej używać i ponownie stwierdziłam, że jest to naprawdę genialny kosmetyk za grosze. W palecie mamy 6 produktów, 2 bronzery, 2 róże oraz 2 rozświetlacze. Jeśli chodzi o kolory, to nie pasuje mi tylko ten ciemny rozświetlacz, bo on jest bardzo złoty i niestety pomimo tego, że jest to produkt kremowy, to troszkę się ten kolor wybija i nie za dobrze to wygląda, ale poza tym jednym kolorem wszystkie pozostałe dobrze mi się sprawdzają. W ogóle moim zdaniem paleta jest bardzo fajnie zrobiona, uniwersalna. Nie mamy tutaj krzykliwego Barbie Pink, nie mamy czegoś mocno chłodnego, szarego. Bardzo ładny, taki lekko zgaszony róż, brzoskwinia i dwa fajne bronzery, jeden cieplejszy, drugi bardziej neutralny. Jak widzicie, pigmentacja jest bardzo ok, ale moim zdaniem nie jest przesadzona, przez co no nie ma problemu z tymi produktami, nie zrobimy sobie krzywdy, nie zrobimy sobie plam. Bardzo fajnie się blendują, są intuicyjne w pracy, no i mamy tutaj ładne kolory. Jeśli chodzi o formułę, to ona nie jest zbyt tłusta, przez co nie jeździ pod gąbką, nie rozpuszcza nam również podkładu pod spodem. Także paleta jak dla mnie świetna, a kosztuje około 30 zł. Myślę, że jeżeli szukacie czegoś na początek, chcecie zacząć przygodę z kremowymi produktami, ale nie chcecie wydawać dużo kasy, będzie to dla Was idealne rozwiązanie. Przejdziemy sobie teraz do dwóch ulubieńców z drugiej kolekcji Brush Up by Maxineczka. Testowałam tych kosmetyków więcej, no i tak naprawdę wszystko mi się sprawdziło, ale te dwa najbardziej mi się spodobały i tych dwóch produktów używam najczęściej. Pierwszy z nich to żel do brwi, jest to po prostu Eyebrow Setting Gel. Zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy będą z tego kosmetyku zadowoleni, bo to nie jest żel, który utrwala na mur beton. Jak nakładam ten żel, to czuję, że on po chwili zastyga, że on mi te brwi utrwala i one się nie ruszają, ale jeżeli chciałabym dołożyć sobie tego żelu, tak jak teraz, przeczesać brwi szczoteczką, to one są na tyle plastyczne, że nie ma z tym żadnego problemu. Także to nie jest formuła żelu typu klej do brwi, który przyklei Wam włoski do skóry i tego nie ruszycie, nic się nie da z tym zrobić. Dla mnie jest to plus, bo ja takich żeli nie lubię, nie przepadam też za efektem laminacji, wolę, żeby te brwi wyglądały bardziej naturalnie, no i ten żel mi to daje. Także ja jestem z niego zadowolona, no i podejrzewam, że kupię sobie kolejne opakowanie. Drugi hit tej kolekcji to zdecydowanie konturówka i mówię tutaj zarówno o formule, jak i o konkretnym kolorze. Jest to odcień 05 Taupe Nude, czyli idealny dla mnie nudziak. Nie jest za ciemny, nie jest za jasny, ma idealny, neutralny kolor, także bardzo często sięgam i naprawdę uwielbiam. Formuła podobnie jak kolor jest dla mnie idealna, bo bardzo często używam konturówek solo, wypełniam nimi całe usta i traktuję je po prostu jak pomadki, ale nie każda konturówka się do tego sprawdzi. Niestety konturówki zastygające, jeżeli wypełniam nimi usta, bardzo często pękają, przesuszają, no i nie wygląda to dobrze. Na obrysie wyglądają przepięknie, sprawdzają się ok, ale do wypełniania już nie. W przypadku tej konturówki sprawdza się to świetnie, bo ona jest trwała, utrzymuje się u mnie kilka godzin, ale nie zastyga. Także jak nałożę ją na całe usta, to jest bardzo komfortowa, nie pęka, jest kremowa, przyjemna, ale niezbyt kremowa, przez to nie rozlewa się za kontur. No i ma przepiękny, idealny nudziakowy odcień. Także ode mnie gorąca polecajka, pokażę Wam jeszcze swatcha. Jeżeli szukacie idealnego nudziaka na jesień, lekko brązowego, ale niezbyt ciemnego i bardzo fajnej, komfortowej formuły, to będzie to konturówka dla Was. Ostatni ulubieniec października to oczywiście pisak do piegów. Jest to pisak Claresa i Kitulec. No i jest to dla mnie pisak idealny. Pisak jak dla mnie jest idealny pod każdym względem. Od momentu, kiedy go przetestowałam, używam tylko tego pisaka, także na pewno jak będę robić zakupy w Hebe, to zrobię sobie zapas. Pisak jest idealny po pierwsze pod kątem koloru i pigmentacji, bo przepięknie zgrywa się z moimi naturalnymi piegami, wygląda bardzo naturalnie. A jeśli chodzi o pigmentację, ona jest mocna, ale nie za mocna. Przez to jak doklepiemy te piegi, to one są widoczne, są dosyć wyraźne, ale nie wygląda to sztucznie. Kolejna sprawa to aplikator, który jest rewelacyjny. Co prawda mamy tutaj kulkę, której trochę się bałam, bo testowałam pisak z Mio i on mi się w ogóle nie sprawdził, ale tamta kulka była dużo, dużo większa. Tutaj mamy bardzo malutką kuleczkę, która robi idealne, nie za duże, nie za małe piegi. Robiąc piegi i nawet dociskając trochę mocniej do skóry, ten tusz się nie rozpływa, nie rozlewa, także jest to bardzo proste i intuicyjne. No i mamy niesamowitą trwałość. Piegi utrzymują się bez problemu cały dzień. Ja zazwyczaj robię je na przypudrowanej skórze i wszystko się super trzyma. Także pisak zdecydowanie wart polecenia, wart uwagi i na pewno kupię sobie kolejne opakowanie. Jeśli chodzi o ulubieńców października, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!